Wizyta w bolesławeckim ratuszu, w Muzeum Ceramiki i w Ceramice Artystycznej to były niezapomniane chwile dla Georga Hamiltona V i jego przyjaciół z zespołu Colorado Band. Muzycy namacalnie zetknęli się z tym, co tak bardzo charakterystyczne dla Bolesławca, czyli produkcją ceramiki. Wieczór w ogrodach hotelu Garden to było wytchnienie po tych wrażeniach i sposobność do opowiedzenia o wspólnej muzycznej przygodzie, która połączyła George'a oraz Janusza Nastarowicza i Leszka Laskowskiego.
So we began touring together, Colorado Band and me,
No my zaczęliśmy wspólne granie, czyli Colorado Band i George Hamilton V,
maybe 20 years ago.
20 lat temu.
And maybe we have made many tours. I don't know how many.
Zagraliśmy wiele koncertów, wiele tras koncertowych. Nie pamiętam ile, ja też nie pamiętam.
<laughs> Ja też, <laughs> ale to było bardzo dużo. Myślę, że to około, tak przez te 20 lat, około, o więcej, około 450 koncertów w sumie przez te 20 lat.
Maybe 20, maybe 25, maybe more. 45, tak?
No myślę, że tak.
Muzycy nagrali wspólnie 3 albumy. Historia Colorado Band rozpoczęła się w Łodzi i sięga początków lat 90. poprzedniego wieku. Muzycy najpierw współpracowali też z George'em Hamiltonem IV, ojcem George'a Hamiltona V.
We love to play music together because country music and Polish country music and American country music very close together, and it all comes from the heart.
My dużo razem gramy, bo polska muzyka country i amerykańska country music są sobie bardzo bliskie. Ta muzyka jest w moim sercu, a my jesteśmy wielkimi przyjaciółmi.
Just like a ghost town, every road that I look down is a ghost town. Don't know why I keep hanging around this ghost town. Every night I watch the sun go down on a ghost town.
No niestety wokal będzie troszkę słabo słyszalny, bo nie ma mikrofonu, nie ma nagłośnienia. Ale to może potraktujmy to jak właśnie tak ognisko.
Leszek Laskowski gra na pedałowej gitarze stalowej, która daje charakterystyczne kantrowe brzmienie. Obecnie jest to profesjonalny instrument, ale zaczynał od gitary skonstruowanej własnoręcznie.
All right. <laughs>
Ja to zbudowałem sam sobie zaprojektowałem taką gitarę. No i ileś lat, kilka płyt nagrałem na tej gitarze własnej produkcji. A później jak sytuacja ekonomiczna się zmieniała, no to stać mnie było, żeby kupić pierwszą gitarę, później drugą, trzecią, czwartą. Strunę można obniżyć.
I również te same funkcje można wykonywać nogami, czyli podciągając struny lub opuszczając. No i cóż, i to właściwie cała prawda o tym instrumencie.
Muzycy wykonują na koncertach standardy muzyki country, utwory Georga Hamiltona V, ale też wspólnie wykonują kompozycje członków Colorado Band.
Życie jest jak bukiet róż, zauroczy kiedy chce. Chwycisz mocno kilka z nich, pod palcami czujesz krew. Chwilę wątpień miałem też. Wierność, jaki to ma sens? Pęka niczym kruchy lód. Mogłem zostać tym zwiedziony. Teraz będzie o żonie, ale zawsze <laughs> wracałem do żony.
W swoim repertuarze George Hamilton V ma też piosenkę, która jest bardzo rozpoznawalna w świecie muzyki i słuchaczy nie tylko repertuaru countryowego.
I on napisał właśnie, zatytułował tę piosenkę Take Me Home Country Roads. Wszystkie drogi prowadzą mnie do domu. No tak mniej więcej coś na kształt tej
Aha, you know the words.
Tak, tej poprzedniej.
piosenki Wracam do Łodzi. <clears throat> I ona się stała takim hymnem, no hymnem bardzo często używanym przez innych artystów i jakby adaptowanych przez innych wykonawców na ten sam tekst i muzykę oczywiście. Znacie tę piosenkę na milion procent, już wam zaraz to prezentuję. I hear her voices in the morning hour, she calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down the road I get up, but I should have been home yesterday. Yesterday, country road, take me home to the place I belong, West Virginia, mountain mama, take me home, country road. Solo.